Zamek rocznie.
Witam was, kochani moi, w drugiej części Punktu Widzenia Jankowskiego. Słuchajcie, tu bardzo ważna rzecz się dzieje, bo pan Izdebski mi właśnie liczy, ile zapłacę za pompę ciepła w tej chwili. Powiedziałem mu, jaki mam metraż, bo ja nie mam zielonego pojęcia, ale jeszcze mi nie policzył. pięćdziesiąt metrów?
Nie, ja, ja, ja panu nie policzę, ale powiem, że około dziewięciu megawatów ciepła rocznie pan będzie potrzebował w swoim mieszkaniu. On to
dziewięć megawatów ciepła rocznie, tak?
ciepła rocznie, przy czym
I taki megawat ile kosztuje?
mega, to po kolei, pompa ciepła ma współczynnik wykorzystania około trzy, trzy i pół, czyli pan potrzebuje około trzech megawatów energii.
No.
Energia to jest około tysiąca złotych za megawattogodzinę, czyli pan około trzech tysięcy złotych powinien zapłacić za ogrzewanie rocznie.
Rocznie? Trzy tysiące rocznie zapłacę?
Na tym, co pan powiedział, na tych danych, które pan mi podał przed programem.
Naprawdę? Trzy tysiące rocznie?
No tak, tak mi wychodzi.
Wow! To mi wychodzi jakieś trzy stówy miesięcznie.
Ale ja, ja, ja tego nie gwarantuję.
Trzy stówy miesięcznie mi wychodzi, nie?
No ale to zimą panu się skumuluje, no bo przez większość roku pan nie gra.
No to nawet sześć stów niech zapłacę miesięcznie zimą przy takich mrozach, nie? Dobra, słuchajcie, mam pana Izdebskiego, trzymam go. To się zapisało, Tomek tam zapisałem na magnetowidach. Marcin Izdebski, Centrum Strategii Rozwojowych. Dzień dobry wieczór.
Dzień dobry.
Trzymam pana za słowo. I Daniel Czyżewski, Fundacja Polska z Natury. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
No kto to widział, żeby w ogóle w zimie było minus piętnaście i śnieg, prawda, panie Czyżewski?
No dawno takiej zimy nie mieliśmy, faktycznie, no ale nikt nie jest w stanie tego przewidzieć.
I zaraz ludzie, wie pan, co ludzie mówią? No gdzie to globalne ocieplenie, pytają ludzie.
No tak, ale wiemy, że pogoda to nie jest klimat.
No.
Co roku przerabiamy nawet częściej niż co roku. Pogoda to nie jest klimat.
Czyli to, to jest teraz jest wyjątkiem, tak?
Skąd?
To jest wyjątek teraz to, co się dzieje.
Znaczy, yy, od klimatu nie zależy to, czy w danym roku będzie zima. Średnia globalna temperatura, o której mowa jest w kontekście zmian klimatu, to nie jest temperatura, którą obserwujemy dziennie, tygodniowo czy miesięcznie. Z, w ociepleniu
Nie, ja się z panem zgadzam. Ja w ogóle nie podważam, no. że jest globalne ocieplenie. Absolutnie. Tylko ten, czy, czy ta zima, która jest teraz, w tym styczniu, to jest wyjątek, który i przyszła zima będzie lżejsza i następna? Jak to będzie wyglądało?
nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, wie pan. Meteorolodzy nie są w stanie przewidzieć pogody na tydzień czy dwa w przód przecież dokładnie, więc co będzie za rok, to nikt nie wie tego.
No nie, no mówią, minus piętnaście za tydzień ma być, kurczę.
No tak, to się może rzeczywiście zmienić. No rzeczywiście zima jest mroźna, wiemy, że tylko Matka Natura czy Pan Bóg wie, jak to się potoczy dalej, jak to będzie za rok czy za dwa.
Chociaż moja córka wczoraj piętnaście lat, jadę z nią samochodem wieczorem, mówi, ojciec, ja w ogóle nie pamiętam takiej zimy. piętnaście, no.
No tak, nie dziwię się, bo to kilkanaście lat temu chyba taką mieliśmy ostatnio. Ja jeszcze pamiętam.
trzynaście ktoś mi powiedział ostatnio, no. Pan pamięta, tak.
Jestem na tyle stary.
Panie, ja pamiętam takie zimy, że mróz zaczynał się w listopadzie, na pierwszego listopada. Ganiali nas tymi kwiatami, pamiętam, że kilometry z tymi donicami na groby się szło, mam awersję do tego do dzisiaj. I kończyło się w kwietniu. Takie były zimy, panie.
No właśnie, więc teraz generalnie, patrząc na średnią gdzieś z dziesięciu do dwudziestu lat, no jest, te zimy są trochę lżejsze, tak jest trochę cieplej.
I wiecie jakie, wiecie, jakie jeszcze były zimy? To do młodych matek i ojców mówię. Słuchajcie, szliśmy na sanki na przykład, nie miało się czapek, szalików to się w ogóle nie brało i tak dalej, kurtka rozchełstana, tego śniegu w butach było potem, wracało się całemu mokremu, zgrzanemu i tak dalej. I tak codziennie. Codziennie, słuchajcie, dzisiaj to byłaby choroba, lekarz, antybiotyk, nie wiadomo co jeszcze, załóż czapeczkę tego, bo się przeziębisz, bo to, bo siamto, jak widzisz w ogóle śnieg ci wpadnie za buty, to w ogóle nie wiadomo co się stanie, a już za, a tam za kołnierz się sypał śnieg i żyjemy do dzisiaj. Dziaders mówi, dobra, pan Izdebski, zdziwi pana ta zima czy nie?
Znaczy ja nie mam oczekiwań co do zimy, raczej nie...
Ale to jest wyjątek w regule?
Znaczy względem ostatnich lat to jest trochę więcej śniegu, ale to chyba dobrze, nie?
Mhm.
To znaczy ja, ja osobiście uwielbiam sporty zimowe, więc bardzo, bardzo się cieszę.
Dobrze. No kto bogatemu zabroni kupić sobie narty i pojechać do Włoch, nie? Na sporty zimowe.
No nie zawsze można do
Wie pan, większość ludzi to akurat to siedzi w domach i liczy tylko pieniądze, ile za ten gaz zapłaci. Oni tam w głowie nie mają sportów zimowych. Tak poważnie już mówię teraz.
No ale to można też na, na sanki, to znaczy nie, nie, niekoniecznie trzeba jeździć od razu w góry, a poza tym są osoby, które mieszkają w górach i wtedy częściej korzystają. Ja im bardzo zazdroszczę, ja bym chciał. A taką okoliczność, a poza tym...
Mamy Górkę Szczęśliwicką w Warszawie przecież też.
Tak, ja w tym roku w Parku Skaryszewskim widziałem ludzi na biegówkach. Widziałem to chyba trzy cztery lata temu, a wcześniej się chyba nie zdarzało, więc...
Widzicie, kochani, moi elity warszawskie, to są elity warszawskie, tak? Powiedzą wam, widzicie, śnieg jest, śnieg jest, no narty sobie kupcie i jedźcie, i w góry sobie pojeździcie. No.
Pan jest zdecydowanie bardziej elitą warszawską niż my, zakładam.
Ale nie mówię ludziom czegoś takiego, że weźcie sobie kupcie narty, sobie kupcie i pojedźcie na w góry, no bo, bo śnieg jest. Dobra, okej. Ile za ten gaz? Strasznie drogi jest ten gaz, nie do ogrzewania.
Znaczy gaz w Polsce jest w tej chwili najdroższy w Unii Europejskiej i to jest zasadniczy problem. I to dotyczy nie tylko gospodarstw domowych, ale w ogóle całego przemysłu, wszystkich, którzy zużywają gaz w Polsce.
No to ja panu powiem, bo ja sprzedałem dom i z nowym właścicielem się podzieliłem e, kosztami, bo on przejął po mnie ten dom i tam było ogrzewanie na gaz. Kurczę, tylko żebym teraz to znalazł. O, chyba mam. Dobra. I ogrzewanie od siódmego listopada do czternastego grudnia, czyli to jest nieco ponad miesiąc, wyniosło, o, proszę pana, tysiąc trzy złote sześćdziesiąt cztery grosze. Dużo, nie?
Tak, to znaczy, to znaczy,
sto dwadzieścia metrów dom, sto dwadzieścia, taki zwykły, normalny dom, dwadzieścia parę lat, no.
tak, to znaczy, że pięć megawattogodzin pan zużył.
Nie, trzy tysiące dwieście K W H. Co to znaczy?
trzy i pół megawattogodziny.
trzy i pół megawatogodziny, no.
No bo jeszcze opłaty dystrybucyjne.
No, opłaty dystrybucyjne i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to jest takie drogie?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o opłaty dystrybucyjne, no to mamy koszt rozbudowy systemu, tak? W ostatnich latach się zdywersyfikowaliśmy, zbudowaliśmy Baltic Pipe, Świnoujście, teraz budujemy Gdańsk, do tego trzeba było całą infrastrukturę w kraju. No i my dzisiaj za to płacimy w rachunkach z jednej strony. Na druga strona to są ceny światowe gazu, ponieważ Polska no, wydobywała jedną czwartą swojego zapotrzebowania, resztę gazu importujemy. No i powinniśmy płacić tyle, co inni w Europie, no bo oni też nie wydobywają gazu, tylko importują. No i tu się zaczynają problemy, ponieważ my płacimy więcej właśnie niż Niemcy, niż Czesi, Austriacy, którzy nie mają dostępu do gazoportów, którzy nie mają własnej infrastruktury, tylko muszą importować przez inne państwa.
Przez Polskę też.
Też przez Polskę mogą.
Czesi na przykład.
Czesi mhm. mogą przez Polskę, akurat połączenie z Czechami jest ograniczone i przepustowości dużo większe, większą przepustowość mam na połączeniu Polska-Słowacja. No i teraz jak sobie porównujemy ceny Polska-Niemcy, no to mamy plus sześć euro, no co się przekłada na jakieś dwadzieścia procent drożej niż w Niemczech.
Pan Czyżewski.
Faktycznie jak się widzi ceny na rynkach międzynarodowych, rynkach europejskich, choćby w, w H B T T F, to te ceny polskie, a takie średnie unijne się rozbiegają, co rzeczywiście rodzi, rodzi pytania.
Płacimy drożej niż w Unii, niż na Zachodzie.
Tak, obecnie tak to rzeczywiście wygląda, ale tu są, no to są koszty, koszty rzeczywiście rozbudowy systemu, bo przeszliśmy gruntowną
Jaki, dlaczego, skąd to się bierze?
No ale właśnie nie, nie, no bo na, za infrastrukturę płacimy oddzielnie.
transformację.
To znaczy problem jest w tym, że w cenie tej gazu, sama cena gazu jest o dwadzieścia procent większa.
Czyli sa, sa, sama cena gazu jest.
No bo to, że dystrybuować go w każdym kraju trzeba, no to jest oczywiste. Tylko problem jest taki, że u nas de facto jest jeden importer gazu, jest to Orlen, narzuca taką cenę na giełdzie. To znaczy oczywiście Orlen powie, że to jest cena rynkowa, ponieważ giełda, rynek i tak dalej, no ale jeżeli mamy jednego sprzedającego, a głównie też jednego kupującego, bo większość z nas ma jednak gaz od Orlenu, no to, no to później widzimy, no ale P G N I G został połączony z Orlenem, więc to jest Orlen.
Nie, ja mam z P G N I G miałem. Aha. No to dlaczego u nas jest drożej, pan Czyżewski? Jeszcze raz się zapytam. Sam gaz kosztuje drożej, już nie pomijamy te wszystkie sieci, rury i tak dalej.
No to jest rzeczywiście dobre pytanie, na które ja nie znam, nie znam odpowiedzi, ale generalnie w sytuacji, w której mamy bardzo dużego gracza na danym rynku, tutaj przy, w tym przypadku Orlen, no, może dojść do różnych nadużyć rynkowych.
Zna pan odpowiedź?
No, zdecydowanie, zdecydowanie tak, trzeba to sprawdzić.
O, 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 no, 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 jakie nadużycie?
No, od tego, od tego jest opinia publiczna, żeby takie pytania zadawać.
Ale pan jest ekspert. Niech pan powie. Pan jest ekspertem.
No ja śledziłem te ceny, ceny rynkowe, te ceny w europejskie, patrzyłem ten szerszy plan międzynarodowy i krajowy rynek rzeczywiście trochę odbiega. To na, na, tyle, na ten moment tyle mogę powiedzieć.
Ale to niech pan powie, co, w takim razie co, jeżeli mamy sześć euro, czyli dwadzieścia procent więcej niż w Niemczech, to w Niemczech jest konkurencja, a u nas nie ma, o to chodzi?
Nie wiem, nie wiem, po prostu na ten moment.
Dlaczego w Niemczech jest taniej, a u nas drożej?
Są różne mechanizmy rynkowe, które mogą o tym decydować, tak? Są różne czynniki, o których może, o których nie wiemy.
Jaki jest mechanizm rynkowy, który powoduje, że u nas drożej gaz kosztuje, już bez tych rur wszystkich?
Nie odpowiem panu na to pytanie teraz. Trzeba pytać kogoś z Orlenu na przykład.
Pan wie?
Czy wie pan co, ja mogę stawiać hipotezy, ja sobie nie potrafię na to.
Co z was eksperci, kurczę, przychodzą, znają się, nie wiem, nie znam się, zarobiony
No my nie wiemy wszystkiego, panie redaktorze, no.
Nie, nie, ale to...
jestem. No od energetyki jesteście, no.
Niektóre rzeczy są, nie są jawne też, tak? Niektóre, niektóre, co do niektórych spraw można stawiać hipotezy, tak?
No to jaki mechanizm rynkowy, jaki jest mechanizm rynkowy, który nie jest jawny, no?
Znaczy, tylko panie redaktorze, problem jest taki, że ja mogę wytłumaczyć różne mechanizmy rynkowe, tylko nic nie uzasadnia tej różnicy cen, tak? No ponieważ jeżeli popatrzymy na infrastrukturę, którą mamy, jeżeli popatrzymy na to, że Orlen część gazu kupuje po cenach amerykańskich, które w ogóle są połową tego, co w Europie, tak? Znaczy popatrzymy na sprawozdanie finansowe Orlenu, patrzymy różne wyniki Orlenu, tam segmenty, rafineria, petrochemia i tak dalej, no to największy wynik jest na gazie, co znaczy, że po prostu Orlen wykorzystuje swoją pozycję dominującą na rynku.
A w Niemczech też jest monopolista jakiś taki gazowy, czy nie? Jak to wygląda w Niemczech?
Nie, w Niemczech akurat rynek jest bardziej rozdrobniony, ale to nie jest tak, tylko, bo jakby to jest bardzo łatwa odpowiedź, że jest monopolistą, tylko P G N I G, który jest dzisiaj częścią Orlenu, od zawsze był monopolistą.
Mhm.
Jakby tu się nic nie zmieniło, jakby fundamentalnie nic się nie zmieniło, a jak popatrzymy sobie marżę T T F, czyli ten największy rynek europejski do polskiego, parę lat temu jeden dwa euro, ostatnie trzy lata trzy cztery, ostatnie miesiące sześć, osiem, nawet dziesięć było któregoś dnia różnicy. No i to jest teraz pytanie.
Co to jest ten T T F?
To jest e, holenderski rynek gazu, który jest głównym benchmarkiem dla cen gazu w Europie. To jest rynek, do którego się rozlicza kontrakty międzynarodowe, import, eksport gazu e, i tu można postawić spokojnie taką tezę, Orlen większość gazu importuje właśnie.
A dobra, ten gaz, co my w Polsce wydobywamy, tam niewiele albo niewiele, to on kosztuje tyle, co w Holandii?
No, no wcale niewiele, wydobywamy dwadzieścia pięć procent około krajowego zapotrzebowania.
No to sporo, to, to on drogi jest ten gaz?
E, to znaczy Orlen go wycenia po cenach średniorynkowych, czyli go sprzedaje na giełdzie.
Tego T T F-u.
Nie, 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 no, no do T T F-u plus dwadzieścia procent, ponieważ taka jest cena na naszej giełdzie, tak? Czyli bardzo tani.
A on drogi jest w wydobyciu ten nasz gaz?
To jest, myślę, że połowa ceny na T T F-ie. Tutaj możemy jako benchmark zobaczyć cenę e, ustawy z dwudziestego trzeciego czwartego roku.
To chcę pan powiedzieć, że gdybyśmy na przykład dodali ten nasz gaz, którego jest mamy sporo, dwadzieścia pięć procent, to mogłoby być wszystko taniej, tak?
Jego dodajemy. Nie no, my jego dodajemy. To jest po prostu zysk Orlenu, który był zawsze w, w P G N I G u, tak?
To na takim metrze sześciennym, nie wiem jak to rozliczyć, to ile on ma zysku taki jest przebicia?
Znaczy do samego T T F-u ma sześć osiem euro, plus ma generalnie krajowe wydobycie jest znacznie tańsze.
No.
Znaczy nie są ujawniane informacje, Orlen nigdy nie podawał, jaki jest faktyczny koszt wydobycia. Tutaj dla nas jakimś benchmarkiem może być ustawa o zyskach nadzwyczajnych Orlenu z dwudziestego trzeciego czwartego roku, kiedy Orlen płacił kilkanaście miliardów złotych rocznie właśnie z tego wydobycia krajowego, żeby nie miał tak dużej marży, że teraz tego rozwiązania nie ma. No i Orlen nie tylko na krajowym wydobyciu dużo zarabia, tylko po prostu na całości wolumenu, tak? A Orlen jest praktycznie jedynym importerem, czyli na dwudziestu e, miliardach metrów sześciennych gazu Orlen narzuca tak duże marże.
Czyli monopol, tak? Dobrze mówię?
Prawie tak, no ale jak, jak wspomniano, to P G N I G istniał wcześniej oddzielnie od Orlenu i też był monopolistą zawsze, tak, od, od transformacji.
To może trzeba to podzielić cały ten rynek na przykład, posprzedawać?
No przecież niedawno się dopiero Orlen zjednoczył, tak, z, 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 powstała nowa firma, powstała fuzja z Lotosem, z P G N I G-iem.
To dobrze, że się zjednoczył w takim razie?
Właśnie generalnie, na, patrząc na kontekst międzynarodowy, wydaje się, że taki duży gracz ma więcej możliwości, tak? Zresztą no, obecny, obecny rząd krytykował tą fuzję i miał rozdzielać też w pewnym momencie Orlen z P G N I G-iem, tego nie zrobił, więc widocznie z perspektywy biznesowej nowych kadr zarządzających też jest to korzystne.
Czyli w takim razie, jeżeli on jest takim wielkim graczem z perspektywy międzynarodowej, to może być wielkim graczem dla, dla mnie, takiego Jankowskiego, małego, takiego pikusia i mi podyktować te tysiąc parę złotych?
No ale to jest, ale to jest właśnie, panie redaktorze, problem, no bo jeżeli Orlen rzeczywiście jakby na tle europejskiej konkurencji jest nadal średniej wielkości firmą w sektorze naftowo-paliwowym e, i On powinien tę marżę realizować, wychodzić na rynki europejskie, e, działać międzynarodowo. Orlen całą marżę osiąga na rynku krajowym. I to nie jest okej. To znaczy jest sytuacja, w której, no bo też zobaczmy jakby...
Ależ pan się uparł na ten Orlen, no.
No tak, ale zobaczmy też sytuacji firm zagranicznych, tak, które by chciały wejść na ten rynek. Patrzą, spółka Skarbu Państwa, jest tak gigantyczna marża, jest najwyższe ceny w Europie, rząd to akceptuje i jest zadowolony, to znaczy, że tak jest okej.
No dobra. To jak mi za ten listopad z grudniem, kawałek listopada, kawałek grudnia, wyszło tysiąc ileś, to tak realnie ile powinienem był zapłacić? No, to sobie ludzie też policzą.
Znaczy, mówił pan,
Bo kotłów gazowych jest ileś milionów w Polsce, ludzie się grzeją.
znaczy tak, mówił pan o tym, że trzy i pół, trzy i pół megawattogodziny.
Megawattogodziny, tak? I tam wyszło, ile tam tysiąc haczykiem małym wyszło, tak? No niech to znajdę jeszcze raz.
No dobra, ale to...
No tak, trzy przecinek dwa kilowa, trzy tysiące dwieście pięć K W H i to wyszło y, tysiąc trzy złote.
Tak.
To ile powinien...
No to generalnie do każdej megawattogodziny tej dodatkowej marży, jeżeli to jest sześć osiem euro, to mówimy trzydzieści czterdzieści złotych. Czyli powinien pan zapłacić, gdybyśmy mieli ceny takie jak w Europie, powinien pan zapłacić sto dwa, trzy razy czterdzieści, no sto dwadzieścia złotych, sto, sto, sto dwadzieścia złotych.
No. Czyli zamiast sto tysiąc trzy to powinien zapłacić osiemset sześćdziesiąt, tak?
No tak by wychodziło.
To piechotą nie chodzi.
Nie chodzi.
Uuu, co pan na to?
No, trzeba te pytania zadawać zdecydowanie, jak ta marża się tak rozjeżdża z, z europejskimi benchmarkami.
Może wpuścić jakichś innych graczy, konkurencję, coś?
Nie wiem, czy to jest możliwe w tym momencie, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe.
Dlaczego nie jest możliwe?
Znaczy, no jest też, przypomnijmy sobie, podkreślmy, że jednak mimo tego, że Orlen jest monopolistą i P G N I G w ramach Orlenu też nim, też nim jest i wcześniej był jakby oddzielnie, to wciąż te spółki są pod nadzorem państwowym, pod nadzorem polityków, a politycy pod nadzorem demokratycznym, więc myślę, że przy odpowiednim, przy odpowiednich mechanizmach demokratycznych te ceny powinny być zmniejszone, powinny...
No nie, bo spółki działają według kodeksu handlowego, nie mogą wbrew akcjonariuszom robić. Dobra, a niech pan mi powie.
Ale ustawa o zyskach nadzwyczajnych mogła być w dwudziestym trzecim i czwartym roku i chyba była demokratyczna, nikt nie kwestionował.
A to jeszcze PiS był wtedy, nie? W trzecim roku.
W dwudziestym czwartym roku to Platforma wprowadziła.
Aha, dobra. A powiedzcie mi jeszcze pan Czyżewski w takim razie, bo jeżeli już ustaliliśmy, że z tego tysiąca złotych rachunku za gaz, te sto czterdzieści płacę, ja to tak publicystycznie nazwę bez sensu, pewnie by się jeszcze dogrzebać innych kosztów bez sensu. Tak dogrzebałbym się, czy nie? Innych kosztów bez sensu, panie Izdebski?
Wie pan co, znaczy no duż, dużą kwestią są koszty dystrybucji, które u nas są wysokie, no ale to jest, znaczy ja uważam, że obiektywne, my się musieliśmy zderusyfikować, jeżeli chodzi o dostawy gazu, ponieważ no, byśmy, byśmy nie mieli.
No, no. No tak, ruskie nie mogą zarabiać na tym. No to ile tam w tych kosztach jeszcze byśmy zaoszczędzili?
To znaczy, to jest to, że na szczęście przez to, że my już systemu nie rozbudowujemy, w następnych latach my będziemy spłacać to, co wybudowaliśmy, Baltic Pipe i tak dalej.
Rozumiem.
Więc tutaj jest szansa, że to będzie spadać. Ja niestety uważam, że to jest wysoki koszt, ale on jest...
To z tego tysiąca złotych sto czterdzieści już wiemy, że ten, jeszcze setkę byśmy na tych rurach dołożyli, czy nie?
Ja jeszcze dodam, że nie tylko połączenia międzynarodowe były rozbudowywane w ostatnich, w ostatniej dekadzie, ale też połączenia mniejsze do, do wielu polskich miast i gmin. Polska Spółka Gazownictwa, która jest własnością Orlenu, w zasadzie no wcześniej P G N I G u, rozwinęła w bardzo dużym stopniu sieć gazowniczą do miast, które w, od, nigdy jej nie miały tak naprawdę.
Super, ale to pa...
Tak? I to też te koszty, też, o tych kosztach też trzeba pamiętać, bo oczywiście fajnie, jakbyśmy mieli trochę te rachunki tańsze, oszczędzili na, na dystrybucji, ale trzeba też inwestować. Trzeba też inwestować w sieć, trzeba inwestować w połączenia i te duże, i te małe.
Czyli ja płacąc rachunek za gaz w domu, który ma dwadzieścia parę lat, też inwestuję w sieci, która jest gdzieś tam w Pszczynie, nie w Pszczynie i tak dalej.
No, ale niech pan nie mówi lekceważąco o tych mniejszych miastach też.
Znaczy jest, jest to uśrednione w taryfie.
No, przecież one chcą mieć gaz, chcą mieć ciepło w domu.
No ja, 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 to, ja to oczywiście to zgadzam się z tym. Dobra, to już wiemy, że z tego tysiąca złotych...
A to ja panu jeszcze coś do tego dowiem.
Ale zaoszczędziłbym na tych rurach coś czy nie?
Jeszcze.
No niech pan powie.
Znaczy, gdyby, bo dużym, dużym kosztem dystrybucji gazu jest zużycie gazu na koszty przesyłu, ponieważ trzeba go sprężać, do tego są turbiny gazowe i tak dalej.
No. Aha. Technika, tak.
Więc gdyby gaz był tańszy też dla gaz systemu czy P S G, o którym pan wspomniał, no to te koszty dystrybucji byłyby niższe. Ale to nie jest wszystko.
Aha, bo trzeba gazu użyć, żeby tego gazu sprężyć, ten gaz.
Że, żeby go przesłać, tak. No to trzeba go sprężyć, żeby...
A, i ten gaz jest też droższy i tak dalej. Czyli tu jest, jest kilkadziesiąt złotych kolejnych, nie?
E, tego nie powiem, ale za to mogę powiedzieć panu coś innego ciekawego, co jest...
No.
Bo jakby my zazwyczaj patrzymy właśnie sobie tutaj rynek gazu, rynek energii, a to jest wszystko ze sobą powiązane, tak? Chociażby rafinerie, okej, w Polsce rafinerie należą do Orlenu, one są jednymi z największych konsumentów gazu. No gdyby tam był tańszy gaz, to może też paliwo byłoby tańsze, ale jakby powie, ale, ale, ale tu jesteśmy Orlen w ramach jednej grupy, powiedzmy, im się to jakoś spina.
A, już pan to już wywrotowiec jesteś. O.
Ale teraz pójdźmy dalej. Energia elektryczna. Budujemy nowe moce gazowe, prawda? Postawiliśmy nowe elektrownie w, w Dolnej Odrze, teraz budujemy w Ostrołęce, w Grudziądzu. Jeżeli ta sama elektrownia miałaby cenę gazu z, w Niemczech, to by produkowała o około pięćdziesiąt złotych taniej megawattogodzinę energii elektrycznej.
A taka megawa to ile kosztuje?
Megawattogodzina na giełdzie czterysta złotych, teraz średnia cena.
No. Czyli byłaby jedną ósmą tańsza ta energia wtedy?
Nie, nie, to znaczy mówimy, że energia wyprodukowana z gazu, a my mamy średnią cenę miksu, ponieważ mamy wiatraki, w energetykę węglową, e, węgiel brunatny, kamienny i tak dalej. To jest bardziej złożone zagadnienie. E, tu chodzi teraz, byśmy musieli przejść na kształtowanie cen energii elektrycznej. Generalnie cena jest ustalana przez najdroższe źródło. No i teraz jeżeli mamy godzinę, kiedy ustala nam gaz, no to ten sam gaz w Polsce i w Niemczech to nam ustawił pięćdziesiąt złotych drożej, ponieważ jeżeli mamy Surowiec czterdzieści złotych droższy, sprawność turbiny powiedzmy sześćdziesiąt procent, to tak naprawdę to nawet jest sześćdziesiąt złotych.
Tomek, Boże drogi, widzowie, słyszycie? Przyszedł człowiek do studia i mówi, że mogło być taniej nawet na innych produktach energetycznych. To coś, coś, coś mu tam jest. Dobra, okej, do pana Czyżewskiego. To już wiemy, że te sto czterdzieści, może sto pięćdziesiąt złotych, jak tam odliczyć te wszystkie te, na tym tysiącu złotych za gaz to jest już tak, płacimy, no, no bo marża.
No nie możemy tego rozstrzygnąć, tak? No ale to jest hipoteza, tak?
No dobra, nie możemy. No dobra, no to publicystycznie żeśmy rozstrzygnęli, na pana Izdebskiego się powołuję, jeszcze mogę wypomnieć tę cenę prądu potem. A teraz sobie dorzucimy kolejny koszt, który wszyscy bardzo kochamy, czyli E T S dwa na gaz, prawda?
No nie wiem, czy kto kocha E T S dwa.
No wy to kochacie, ekolodzy, nie?
Ja, ekolodzy, my jacy ekolodzy, ja nie jestem ekologiem.
No nie, no nie jest pan za tym... Dobra, okej, no.
I, tak, generalnie E T S dwa, jak wiemy, jest sporym zagrożeniem dla polskich gospodarstw domowych. Faktycznie ma wejść w życie od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i chyba ani rząd w Warszawie, ani, ani elity europejskie w Brukseli nie do końca są w stanie przewidzieć, co się wydarzy, jakie będą konsekwencje podwyżki, podwyżki tych.
A co pan im powie jako ekspert tym elitom europejskim?
Ja bym powiedział, żeby spojrzeć na realia również Europy Środkowo-Wschodniej, naszego regionu, bo jak czyta się o tych założeniach E T S drugiego i różnych innych założeniach wokół Zielonego Ładu, to one są być może bardziej racjonalne, dostosowane do Europy Zachodniej, która już w wielu aspektach transformację przeszła, przynajmniej jest o wiele dalej na tym, tej osi czasu transformacji energetycznej niż Polska, Bułgaria, Rumunia, Węgry czy Czechy.
Czyli w tym E T S-ie drugim chodzi de facto o naszą część Europy, czyli Polskę.
Bo, bo może powiem na takim przykładzie. Niemcy zaczęli zmieniać te um, ogrzewanie na gazowe w latach dziewięćdziesiątych, tak masowo, może nawet trochę wcześniej. I byli w stanie um, przejść potem, już kilka dekad później, na pompy ciepła masowo. My przechodziliśmy na gaz, jak pan często wspomina, piętnaście dwadzieścia lat temu, tak w większym zakresie.
Parę ładnych lat temu jeszcze nam mówiono, że...
Tak? Więc my jesteśmy, my jesteśmy trochę, trochę w innym momencie po prostu ekonomicznie z oczywistych historycznych względów i myślę, że powinno być pewne rozróżnienie między krajami zamożniejszymi, które miały okazję do rozwinięcia się wcześniej, a tymi z naszego regionu.
Wie pan, w jakim momencie jesteśmy? To ja panu powiem, w jakim momencie jesteśmy. Jesteśmy w takim momencie, w którym przychodzili eksperci do studiów telewizyjnych, do różnego rodzaju mediów i mówili obywatelowi, i mnie również, kup sobie Jankowski piec gazowy, bo gaz jest ekologiczny. To nam mówili eksperci. To nam mówili. A wie pan, co, a wie pan, co robili na przykład klienci?
Jest lepszy niż węgiel, na pewno.
Taki głupi Jankowski na przykład co zrobił? Poszedł był i kupił używany piec z Niemiec.
Nówka sztuka, dwuletni. I tak robiła większość ludzi. Kupowała piece używane, bo tańsze, na przykład z Niemiec, ale chodliwe. I dzisiaj co? Przychodzą eksperci i mówią nam coś takiego o tym, że Niemcy przeszli transformację, bo już mają ten pompy yy, ciepła, już się wyzbyli wszystkich piecy gazowych i co? I Polak teraz musi yy, iść na pompę ciepła i jeszcze mu E T S dwa dołożą, żeby te, ten piec gazowy, który kupił ciężkim kosztem, wymienił na pompę ciepła, produkowaną jeszcze nie wiadomo gdzie?
No to te pretensje, te, te pretensje trzeba mieć do, do Brukseli, nie, do, wie pan, do Brukseli, do urzędników unijnych.
Panowie eksperci! Do was mam też, panowie eksperci. To niech pan powie ludziom w takim razie, ludzie nabili was w bambuko, każąc wam kupować, mówiąc wam, że gaz jest ekologiczny. Wy eksperci, powiedzcie to ludziom.
Wie pan, i
My eksperci mówiliśmy wam wcześniej, że gaz jest ekologiczny, wy żeście kupowali jak głupki piece gazowe, a teraz kupujcie pompy ciepła, tak?
tam były też korzystne warunki, były dotacje, ale te pretensje trzeba mieć do, do Unii Europejskiej, do Brukseli, do urzędników unijnych, nie do ekspertów.
Do kogo mam mieć pretensje? Nie, a do ekspertów nie mogę mieć? Czytałem w mediach, że, pie, że gaz jest ekologiczny w tej chwili. Co ludziom mówiono? Gdzie ludzie kupowali piece? W Niemczech kupowali, z Austrii sprowadzali. Całe firmy były, które tym się robiły. Tak ludzi robiono. Eksperci przychodzili do studia. Panie kochany, tak to było. I wy nam mówicie teraz, że jesteśmy zacofani, bo Niemcy poszli na pompy ciepła?
Ale nikt nie mówi, że jesteśmy zacofani, po prostu mamy inne tempo, inne tempo rozwoju gospodarczego.
Powody historyczne.
No, w innym momencie jesteśmy niż zachodnia Europa.
Nie, nie inne No ale... tempo, tylko elity i ekspertów, którzy przychodzili i mówili tego rodzaju rzeczy.
Ja nie mówię, że tak nie było.
Doskonale wiedzieli, jak było. Doskonale wiedzieli, co mówią ludziom. Dawali programy. Dotacje były do tego wszystkiego. I co? I dziś po kilku latach nagle się okazuje, że gaz jest nieekologiczny? Że jestem zacofany jako Polak, bo Niemiec ma pompę ciepła, a oni nie mają pompy, a my nie mamy pompy ciepła? Panowie, wyliczamy, ile pan mówi, że na gazie płacimy za dużo. Pan mówi, że możemy zaoszczędzić jeszcze na czymś innym, a teraz mówią ludziom, idź i zapłać E T S drugi, bo jesteś zacofany jeden z drugim? No panie ekspercie, no na litość boską.
Znaczy, panie redaktorze, to jest tak, że nasza gospodarka, to znaczy my, my musimy sobie powiedzieć pewne rzeczy otwarcie, to znaczy nie jesteśmy w stanie znieść w ogóle dalej tej polityki klimatycznej. To znaczy cel dziewięćdziesiąt, E T S dwa to nie jest coś, co my jesteśmy w stanie jakkolwiek unieść i też nie jest w stanie tego unieść większość krajów Unii Europejskiej. Znaczy wejście E T S dwa to w pierwszym roku jest dwadzieścia pięć procent dodatkowych cen e, gazu, o połowę wyższe ceny węgla.
Czyli do tego tysiąca dwieście pięćdziesiąt dołożę, tak?
Dokładnie tak.
Czyli mam dwieście, czyli mam dwieście pięćdziesiąt złotych plus sto pięćdziesiąt, czyli mam trzysta pięćdziesiąt cztery, mam czterysta złotych idzie w piach moich pieniędzy, tak?
Nie, no tak, tak. Jeszcze za paliwo pan więcej zapłaci. No tak, ale jeszcze inne produkty panu zdrożeją, bo firmy też z tego korzystają. Znaczy ta polityka, ale...
To ja mam setki złotych wydawać w imię czego? Przepraszam, w imię czego?
Znaczy w imię tego, że Europa bawi się w to, że obroni klimat, kiedy cała reszta świata zwiększa emisje, dostarczając Europie produkty, które Europa potrzebuje.
Dobra, okej, to jest inna kwestia.
Znaczy ta polityka jest bez sensu, nie?
To ja się z panem mogę zgodzić albo nie, ale mówiono nam o, tych, o tym gazie, że jest ekologiczny. Pamięta pan to?
Oczywiście, bez o połowę mniej emisji.
To dlaczego dzisiaj do diabła on już ekologiczny nie jest i ja mam ileś set złotych więcej płacić w tych różnych podatkach? W imię czego? Jeszcze raz. Dlaczego kilka lat temu nam to powiedziano, a dzisiaj się wycofują? Dlaczego wy eksperci, nie mówię, że wy konkretnie, ale przychodzą eksperci, mądrzy ludzie mówią, że gaz jest ekologiczny, a potem już nie jest ekologiczny. No dlaczego tak jest?
Znaczy jedyne uzasadnienie, z którym się nie zgadzam, to jest w imię postępu. To znaczy tym postępem jest postępujące cele klimatyczne.
Jaki postęp? A skąd ja mam kasę na ten postęp brać?
No panie redaktorze, my mamy postępujące cele klimatyczne, których nie jesteśmy w stanie spełnić i co więcej, nikt poza Europą nie zamierza ich spełniać.
To co, chcą nas ogolić na łyso? O to chodzi?
Znaczy, wie pan co, znaczy ja, mi jest ciężko w ogóle uzasadnić tą politykę, bo ten przemysł tak samo się zwija w innych krajach europejskich i zalewają nas chińskie towary, nie tylko Polskę. Oni teraz wprowadzają, obniżają ceny dla e- europejskiego przemysłu. Na przykład w Niemczech wprowadzili, że ceny energii dla przemysłu będą dwa razy niższe niż w Polsce. Co to spowoduje? Że huty się z Polski przeniosą do Niemiec. Znaczy może się nie przeniosą, tylko w Polsce się pierwsze zamkną niż w Niemczech. Znaczy ta cała polityka jest nie do obrony w długim horyzoncie. Znaczy my łatamy, łatamy, żeby nie powiedzieć, tego nie da się zrealizować. Znaczy może nie my, elity nie chcą to powiedzieć, a pan mówi, że eksperci nie mówią. Ja przychodzę do pana, ja to mówię.
Nie, ja mam do was, do ekspertów nie, bo ludzie do mnie piszą i sam, i, i, ten, i mam do was ekspertów po prostu, mam ogromny żal, mam ogromny żal. Powiem wam szczerze, ludzie do mnie piszą, wyrzućcie tych ekspertów ze studia, przepraszam bardzo.
A może źle pan dobierał ekspertów?
Przychodzą, może źle dobierałem ekspertów, ja wtedy akurat nie prowadziłem programów, ale było tak, że naprawdę ludzie mi wysyłają artykuły, jakie czytali, że ten gaz jest ekologiczny. Ludzie czują się, przepraszam drodzy eksperci, ja do was nie mam osobiście pretensji do was, ale ludzie czują się nabici w butelkę.
Oczywiście.
I jak słyszą was, pan Czyżewski mówi, że jesteśmy zacofani, że to, że tam...
Ale ja tak nie powiedziałem, niech pan nie wkłada tego w...
No ale tak to zrozumiałem, przepraszam, tak, tak to mogłem zrozumieć, że polityka, że historia i tak dalej, i tak dalej.
Niech pan nie wkłada tego w moją... Przy na innym etapie jesteś.
To jak ludzie słyszą od pana jeszcze Izdebskiego, ile oni przepłacają za to wszystko i tak dalej, to ludziom się nóż w kieszeni otwiera. Oni wam nie wierzą. Oni nie chcą tej całej polityki, bo oni uważają ludzie, i ja im się nie dziwię, że to jest jedna wielka ściema, tak? Z tą polityką energetyczną i z tą całym Zielonym Ładem, tak czy nie?
Myślę, że to nie da się odpowiedzieć na takie pytanie tak albo nie. Jakby ewolucja z piecyka węglowego do ogrzewania domowego, potem na piec gazowy, potem w jakiejś perspektywie na, na pompę ciepła jest dosyć logiczna. Pan zresztą tą pompę ciepła ma, tylko że po prostu Nakładanie kar, celów, deadline'ów przez Brukselę nie ma sensu, jest przeciwskuteczne. To powinno w bardziej naturalny, ekonomiczny sposób przebiegać. Tak? W momencie, w którym pompy ciepła będą na tyle niedrogie, żeby mogły zostać upowszechnione, żeby się opłacały zwyczajnie wielkim masom, to przejdziemy na pompę ciepła, ale nie tam do dwudziestego ósmego, tam dwudziestego siódmego czy trzydziestego roku, tak jak chce Bruksela.
Pompę ciepła to ja mam, bo tak by deweloper zbudował i tak zdecydował. Nawet mi zrobił, czy pan chcesz mieć kominek. Dowiedziałem się, że drewnem chyba już nawet palić nie mogę, bo to jest zakazane czy coś. No po co mi kominek?
W wielu miastach nie można, są uchwały antysmogowe.
No właśnie. To co ja mogę w ogóle? To co ja mogę? A solą nie mogę sobie posypać przed domem, bo coś tam. Nic nie mogę właściwie. Mam własny dom, a nic nie mogę. No i tak, drodzy widzowie, widzicie? Powiedział wam pan Izdebski. Słuchajcie dalej, czytajcie. Daniel Czyżewski, serdeczny Bóg zapłać. Nic do pana osobiście oczywiście, pan już się przyzwyczaił do mnie. Marcin Izdebski, dziękuję serdecznie i tak dalej. Ludzie, ja wiem, piszecie do mnie, ja, ja, ja was doskonale rozumiem, sam dostaję te rachunki i tak dalej. To nie ma znaczenia, kto ile zarabia. To nie ma znaczenia, bo jeżeli ja mam takie poczucie, że ileś setek wyrzucam w piach, wyrzucam w błoto, nie wiem w imię czego tak naprawdę, bo ja rozumiem walkę ze smogiem i tak dalej. Ja doceniam to, że teraz śnieg jest biały, a kiedyś był czarny, bo kiedyś był czarny. Ja to wszystko doceniam, ja to wszystko patrzę. Ale jeżeli ludzie mają wydawać takie pieniądze na ogrzewanie, to oni idą potem do sklepu i kupią dziecku i sobie najtańsze jedzenie. To oni nie kupią ciucha, to oni nie pojadą na wakacje, to oni odmówią sobie miliona innych rzeczy, nie kupi dziecku książki, nie kupi innej rzeczy, które to dziecko na przykład chce i potrzebuje. Bo wyda w ten twój właśnie, w te wasze te gazy, w te wszystkie polityki klimatyczne i tak dalej. Ma to jakikolwiek sens? Powiedzcie mi, elity, które się ze mnie teraz oglądacie i się śmiejecie, co ten łysy wam opowiada za głupoty?